Cześć, pokażę Wam, co jem na śniadanie. Moje śniadanie zaczyna się dzisiaj dosyć późno, ponieważ jest godzina pierwsza, więc jest zdecydowanie bardzo późno. Ja normalnie jadam o dwunastej i jestem już potwornie głodna. I będę przygotowywać omlet. Taki trochę nietypowy omlet, jak widzicie, z samych żółtek. Dostało się tu troszkę, z samych białek dostało się tu troszkę żółtka. Mam nadzieję, że mi to nie zaszkodzi, bo mam nietolerancję na żółtka. I co tu teraz dodam? To nie będzie taki omlet typowy z warzywami, bardziej taki, też nie powiedziałabym na słodko, takie coś pomiędzy. Dodam tutaj teraz, mam, co ja tutaj mam? Białko proteinowe sojowe i dodam taką jedną, no może dwie takie łyżeczki. Trzeba porządnie wymieszać. Teraz dodam do tego wiórki kokosowe. Też tak, tak z łyżeczkę. Półtorej. Półtorej łyżeczki. To będzie takie śniadanie niskowęglowodanowe. <laughs> O Boże, nie mogę powiedzieć. Teraz dodam siemię lnianego. Prawie do wszystkiego dodaję siemię lnianego. Też takie półtorej łyżeczki. Plus y, cynamon. Ja uwielbiam cynamon i naprawdę dodaję do wszystkiego cynamon. Także do kawy. Trochę tam. Trochę. O, to jest moje trochę. I tutaj mam taką mieszankę z orzechami i z pestkami dyni. Ale dodam tylko, wybiorę tutaj te pestki dyni. Więc tak, o, taką garstkę niewielką z tymi pestkami dyni. Ok. To były białka z czterech, z czterech jajek, to warto, żebym dodała. I będę z tej całej, z całej mieszanki stworzę właśnie takiego um, omleta. Będę go smażyć na oleju kokosowym nierafinowanym. I prawdopodobnie na wierzch, jeszcze nie wiem, dodam masło orzechowe. Także zabieram się teraz za, za smażenie i za chwilę zobaczycie, jak ten omlet wygląda.
Ok, jestem już z powrotem i tak właśnie prezentuje się mój omlet. Wierzcie mi na słowo, jest przepyszny, ładnie wygląda. E, ma trochę kalorii, dodałam jeszcze właśnie masła orzechowego. I posypałam wiórkami kokosowymi, cynamonem i dodałam jeszcze trochę pestek dyni. I teraz będę się nim zajadać, ale zanim to zrobię, dodam jeszcze witaminę C. To jest witamina C, może tak pokażę. Witamina C w, witamina C, witamina D trzy w płynie. Czyli nabieram i właśnie zaraz kroplę, ponieważ witaminę D trzy powinno się stosować z tłuszczami. Więc tutaj mam, dodam jeszcze, nigdy nie żałuję. W Holandii nie ma za dużo słońca, więc <laughs> muszę się wspomagać. I nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, ale witaminę D trzy powinno się stosować z witaminą K dwa, którą mam tutaj. Więc to też zaraz sobie popiję. I witaminę C tysiąc miligramów, którą też stosuję codziennie do posiłku. Także tak wygląda mój, mój posiłek. Ja zabieram się za jedzenie, bo jestem bardzo, bardzo głodna. I zobaczymy się ponownie podczas przygotowania posiłku na obiad. Ok, kochani, przyszła pora na mój lunch. Jest godzina wpół do szóstej, więc dosyć późno. Przyznam, że po, po moim śniadaniu, czyli po tym omlecie, byłam tak bardzo nasycona. Właściwie to miałam nawet problem zjeść ten omlet, który nie wydawał się zbyt duży. Nie wiem, czy mi się skurczy żołądek, czy po prostu nie mam dzisiaj takiego wielkiego apetytu. Ale w każdym razie nasycił mnie na bardzo długo i w ogóle nie byłam głodna. Zjadłam jakieś pół godzinki temu, muszę się przyznać, zjadłam takiego batoniczka proteinowego. Musiałam, mam dzisiaj dzień wolny, ale musiałam pracować przed komputerem, więc zaparzyłam sobie herbatę i zjadłam właśnie taką przekąskę. I teraz jest pora na lunch. Dzisiaj, jak wspomniałam, mam dzień wolny, mam też dzień bez ćwiczeń, ponieważ ćwiczyłam przez ostatnie kilka dni bez przerwy i czuję, że moje mięśnie muszą odpocząć. Dlatego dzisiaj jest takie bardzo lightowe jedzenie i też w związku z tym, że dzisiaj jestem sama, Zjadam takie resztki z wczoraj, ponieważ ja nienawidzę wyrzucać jedzenia, a mam tutaj, tym bardziej, że mam tutaj przepyszne warzywka i te warzywka zaraz sobie zrobię. Trochę szkoda, że, tak wy-, że akurat wypadło na ten dzień, ponieważ nie mogę wykazać swoich, nie mogę pokazać Wam swoich umiejętności kulinarnych, a ja bardzo lubię gotować i bardzo lubię właśnie operować z warzywami. Uwielbiam po prostu warzywa i właśnie na śniadanie nie miałam ich i tego mi chyba brakowało. Dobra, ale przejdźmy do lunchu. Więc co ja tutaj mam? Tutaj mam sałatkę, sałatkę właśnie z, z wczoraj, którą taka typowa sałatka, sałata, papryka, e, trochę chyba awokado, e, nic nadzwyczajnego, oliwa z oliwek. Więc tą sałatkę sobie na pewno dzisiaj zjem. Dalej mam tutaj również z wczoraj z obiadu, co to jest, kalafior. Pyszny kalafior i ten kalafior sobie upiekę. Zaraz go włożę do piekarnika na chwilę, bo tak na zimno po prostu nie będzie smakował. Kolejno mam tu też otwartą puszkę z tuńczykiem, którą też otworzyłam wczoraj i tak sobie myślę, żeby dodać trochę tłuszczu tej potrawie. Dodam właśnie tą resztę tuńczyka. Poza tym mam też taką już paprykę, którą już zaczęłam również wczoraj, <laughs> że prawie wszystko jest wczoraj, którą sobie też pokroję osobno, dokroję sobie do tej sałatki, czy położę osobno do talerza. Tu mam jeszcze taką małą pomarańczową papryczkę, ja uwielbiam tą papryczkę. I zobaczę, ile tego będzie, być może dodam jeszcze kiwi. Jak widzicie, to kiwi jest też tutaj niewielkie, więc może dodam sobie kiwi albo połowę z tego kiwi. Zobaczymy jeszcze. I na sam koniec dodam, dodam pietruszki. Tutaj właśnie mam cały taki bukiet pietruszki, więc dodam sobie, żeby, bo ja przede wszystkim lubię, jak jedzenie również ładnie wygląda. Więc z taką mieszanką kolorową na pewno będzie ładnie wyglądać. I za chwilę do Was wracam już z przygotowanym moim lunchem. Jestem już z powrotem. Jak widzicie, mój talerz jest po prostu pełny. Ja co prawda jadam na małym talerzu, to nie jest jakiś specjalnie duży talerz, takiej średniej wielkości powiedziałabym.
E, zrezygnowałam z awokado, zrezygnowałam z pomarańczowej papryki, dodałam trochę e, czerwonej, a to dlatego, że nie spodziewałam się, że tej sałatki w tej misce było tak dużo. E, tutaj znajduje się trochę tego tuńczyka i e, właśnie podpieczony e, kalafior. Także to jest mój obiad i mam nadzieję, że będzie bardzo smaczny. Jeszcze chciałam dodać, że przed obiadem, właściwie po, po moim śniadaniu, po moim pierwszym posiłku, poszłam sobie na spacer. Tak jak mówiłam, ja dzisiaj nie ćwiczę, ale musiałam zaliczyć ten spacer, tym bardziej, że pogoda jest taka jeszcze w miarę. Trochę jest wietrznie, ale jest całkiem ładnie i ciepło. I tutaj mam taką aplikację, nie wiem, czy ją zobaczycie, na smartfonie, gdzie można sobie właśnie e, obliczyć, e, ile, ile kroków wykonało się w ciągu dnia i tyle ja dzisiaj wykonałam, czyli jedenaście tysięcy, prawie dwanaście tysięcy e, na dzisiaj. No i to by była moja aktywność na dzisiaj, plus tam jakieś sprzątanie, ogarnięcie, ogarnięcie domu e, i tyle. Pewnie dlatego też nie jestem jakoś specjalnie głodna, ale teraz już zabieram się za konsumowanie tego posiłku. Ok, jest dziesięć minut po ósmej. Ja w sumie powinnam przyjść tu do Was z posiłkiem, takim no, typowym, solidnym obiadem. Ale niestety, albo stety, nie czuję się na tyle głodna, aby robić kolejny obiad. Więc w tej chwili zjem sobie coś takiego. Jest to taka miska, taka miska. Jest to miska z owocami, a mianowicie z melonem i z bananem. Dodałam tu jednego bananka tylko na, na, na wierzch, a cała reszta to melon, plus mieszanka orzechów i nasion dyni, którą widzieliście rano. Rano, po południu. <laughs> Przy moim pierwszym posiłku w każdym razie. Plus wiórki kokosowe, cynamon i siemię lniane. I to będzie mój, mój ostatni posiłek, ponieważ, tak jak mówiłam, mam dzisiaj taki lightowy dzień, bez ćwiczeń, bez jakichś większych sytuacji, w których naprawdę spaliła, spalałabym te kalorie. Więc to będzie taki mój deserek, że tak powiem, poobiedni. I na tym zakończę dzisiejszy dzień. Plus e, zgrzeszę i e, napiję się dzisiaj e, cidru.
Takiego właśnie, to jest mój ulubiony. Więc napełnię sobie, bo nie mam dostatecznej ilości kalorii dzisiaj, więc napełnię sobie nim kalorie. Niestety puste i bez wartości odżywczych, ale taki od czasu do czasu coś takiego też nie zaszkodzi, więc nie będziemy tego jakoś przeżywać. To tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, w których pokazuję, co jem w ciągu dnia na fasting, to dajcie mi znać w komentarzu.